Wszyscy mamy 18 lat. Jesteśmy oficjalnie dorośli. Powiedz, jak się z tym czujesz?
Jest dobrze. <laughs> To ekscytujące.
Tak?
Tak. I może trochę straszne. Część mnie pragnie, by wszystko pozostało takie samo. Żebyśmy mogli pozostać tacy na zawsze. To część mnie, która nie chce wcale dorosnąć. Nie wiem, czy jestem na to gotowa. Nie wiem, czy jestem gotowa na ten świat. Ale niektóre rzeczy nigdy nie będą takie same. I nie powinny. Nieważne, jak bardzo się boję, muszę iść do przodu i dorosnąć. Może to będą zmiany na lepsze?